Witam, tu Jerry. Tak jak obiecałem pod filmem z PvP Hype'a, z klatek była fajna aktywność, więc dziś jest lepszym.
Siema.
Nagrywamy dla Was trzy fajne autorskie teksturpaki.
Oj, trzy bardzo fajne autorskie teksturpaki.
No, grał na nich na przykład Kerry jakiś Szepu, ale bardzo mało osób go ma. Je ma w sumie. No, chcesz coś powiedzieć?
A, że na 50 łapeczek u tego buca tutaj będziecie mieli te paczki. Albo mniej, albo więcej, zależy jak tam będzie z aktywnością. Oj. Tak o. Jeśli się dogadamy, będziecie chcieli jakąś współpracę możemy nawiązać za skromną sumkę, też wam paczka zrobimy jakiegoś. No i co? I to tyle. Oj, pardon.
No, Jopi Strula tak zwana.
O, plus jeden.
100 deep with the crew, that's how we move. My young boys got that too. That's how we move. Out here trying to fuck that school. Yeah. That's how we move. Yeah. That's how we move. Yeah. That's how we move. 100 deep with the crew. That's how we move. My young boys got that too. That's how we move. Out here trying to fuck that school. That's how we move. Yeah. That's how we move. Yeah. That's how we move. Yeah. I'm a rap god. I trap hard. This shit ain't that hard. They act hard, let the max spark. Turn niggas to track stars. There's no limit, I'm gon' get it. Don't sneak this on that squad. Fuck a bitch about 4 minutes. Won't waste time with that broad. Young niggas, dope dealers. Some of my niggas crack cards. Niggas talking that tough talk, and this shots fired at that bar. Young niggas, we savage. Catch a nigga in traffic. Niggas down in my city, they like, please stop the man, it's MOE, that's how it be. I put this money shit before me and my little homie just did 3. Just let all my niggas free. I been round round with that heat, but I been trying to keep the peace. All these foot soldiers in these streets trying.